Hej, cześć, siemanko ludzie, z tej strony Korner i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem z Friday Night Funkin' z moda Mid-Fight Masses. Sorki, że ostatnio nie było zbytnio dużo odcinków na kanale, ale ostatnio, jak sami wiecie, już się powoli kończą wakacje, no i trzeba się jakby powoli przygotować do szkoły. No to jest ten trochę smutniejszy scenariusz, ale nie będę o takich rzeczach rozmawiał w tym odcinku. W dzisiejszym odcinku będziemy przechodzili moda, który już wyszedł naprawdę dawno temu. Jest jednym z lepszych modów, który musiałem po prostu w końcu nagrać na swój kanał. No więc co, bez dłuższego przedłużania przechodzimy do samej modyfikacji. Dla osób, które już znają modyfikację, na pewno wiedzą, że już po samym tutaj ekranie głównym nasze postacie będą wyglądały co trochę inaczej. Ponieważ, jak sami widzicie, mamy tutaj właśnie Mid-Fight Masses. My sobie zagramy na alcie, ponieważ na alcie nigdy nie grałem. A wydaje mi się, że jeżeli jest po hardzie, to wydaje się, że może być trudniejszy. Więc odpalmy sobie tryb alt. I ogólnie mamy tutaj wersję Mid-Fight Masses, ale jest to wersja remastered, czyli właśnie w sensie tutaj jest, postacie są jakby inaczej narysowane. Tak jakby powiedzmy trochę ładniej nawet bym powiedział od oryginalnej wersji. Ponieważ oryginalnie Mid-Fight Masses zostało usunięte, oryginalna wersja gry została usunięta niestety. A szkoda, ponieważ ten mod był naprawdę świetny. Jeżeli mi się uda znaleźć jakikolwiek link do jakiegoś remastera, w którym będziecie mogli pobrać całą grę, to wam go dam w opisie. Jeżeli nie, to dam wam jedynie assetsy tutaj właśnie do tych tutaj wyglądów postaci. Jeżeli będziecie mieli jakąś Kaeda Engine, czystą maszynę od FNF-a, to będziecie mogli sobie tam wgrać te mody. Dobra. Przechodząc, come on, it's gonna be a big night. No weź, to będzie naprawdę wielka noc. This time I really want you coming. I know your difference are huge gap, but... No proszę, chciałabym, żebyś teraz naprawdę przyszedł. Wiem, że to jakby tam różni się od tego, co tam normalnie robisz, ale mamy naszą tutaj koleżankę. I really want to spend time with you today. Naprawdę chciałabym spędzić ten czas dzisiaj z tobą. So you should really get here. Czyli naprawdę tutaj będziesz. Przepraszam, don't be sad, nie bądź złośliwy. That was very unholy of you. To naprawdę niemiłe jak na ciebie. You know what? Wiesz co? Just get here, okay? Po prostu przyjdź. I see you soon. Zobaczymy się później. I have some guests over. Mam tutaj gości. No i się rozłączyła. Dobra, o, jesteśmy my. Greetings, sorry for this inconvenience. Are you interested in joining? Witajcie. Sorki za to. Czy chcielibyście do nas dołączyć? Bi, bu, bab. Ja i mój boyfriend rozglądamy się za toaletą. O, ale wy oboje wyglądacie, jakbyście pasowali do tego miejsca. Jestem tego pewna. Biba, bobi. Huh? I didn't quite understand what you said. Wiesz co, nie rozumiem zbytnio, co do mnie mówisz. Znaczy jakby nie rozumiem tego, co mówisz. Ale chyba będzie lepiej, jeżeli pokażę ci, dlaczego będzie to dla was dobre dołączyć do nas. Skibip. No i przechodzimy do pierwszej piosenki. Jezu, już tak dawno nie grałem w tego moda.
Ale te piosenki akurat bardzo dobrze znam. O, ale tych strzałek akurat nie znam, bo ja tak jak już mówiłem, pierwszy raz gram w to na alcie. No, czyli pewno obstałem sobie coś w stylu, że ten tryb trudności to jest po prostu double strzałki. No tutaj akurat może być ciężko, bo dawno już nie grałem, jak już mówiłem ostatnio, sorki za to, że nie było odcinków. Ale już mówiłem na samym początku też, dlaczego tak trochę jest z tym. I też trochę właśnie w FNF-a ostatnio dawno nie grałem. Więc sorki, jeżeli trochę będę tutaj misował. Na razie perfect combo, więc jest git, jest git. Pam, pam, bararara. No ale mamy naszą tutaj ukochaną Sarv. Tak się właśnie nazywa tutaj nasza główna postać, tak samo jak modyfikacja trochę. Oj, no i już zmisowałem. Sarvente oczywiście. No i jak można zauważyć, jesteśmy w jakimś kościele. No tutaj jak na nią mówili, zakonnica. To chcą nas po prostu przyjąć do swojego tutaj kościoła, czy jakby to powiedzieć. A, no dobra, jakoś to wyklikałem, ale 5 misów zrobiłem. No ewidentnie nie w formie. Ale damy radę, damy radę, spokojnie. Najważniejsze, żeby przejść. Już tam misy mam nadzieję, że wybaczycie. Ale naprawdę, nie grałem od ostatnich ile? Ostatni odcinek na kanał, oprócz tego, który wam wrzuciłem teraz niedawno, czyli z Mata, wleciał około 5-4 dni temu, to od tego czasu nie grałem w FNF-a, więc trochę mi się już palce, wiecie. Tę, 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 tę. Nie, co jak co, ale muszę przyznać, modyfikacja dalej jest świetna i te piosenki tak już wpadły mi w ucho. Jeżeli ktoś tego wcześniej nie słyszał, to naprawdę polecam sobie samemu też zagrać w modyfikację, bo jest naprawdę świetna. Jeżeli uda mi się znaleźć link, to na pewno będziecie mieli go w opisie poniżej. Okej, widzę, jak to jest. Dzieciaki, takie dzieciaki jak wy zawsze przychodzą w takie sekretne miejsca jak te, żeby na przykład tutaj się zabawić, czy coś w tym stylu. This time I give you another chance to take my offer. Tym razem dam ci kolejną szansę na to, żebyś zaakceptował moją ofertę. Naprawdę chciałabym, żebyście do nas dołączyli. Bibu bip. Okej, czas na drugą piosenkę. Sarvente się chyba trochę wkurzyła. I chyba już trochę zmęczyła. Let's go! Ej, ale dosłownie, te strzałki są jeszcze trudniejsze niż te, kiedy jak grałem na hardzie. Tu, tu, tu. W sensie, bo bardziej jest ich tutaj więcej. Let's go, Sarvente! O, naprawdę dawno nie grałem. Oj. Spokojnie, Korner. Łapiesz ten rytm. Chill, chill.
Nie, ale muszę przyznać, że co jak co, nie, dawno nie grałem w tą modyfikację, ale dalej jest świetna. A w szczególności, że nie grałem w tą remastered wersję właśnie. Grałem w oryginalną. Jeżeli w montażu będę pamiętał, to prawdopodobnie zamieszczę wam screeny, jak wyglądała tutaj właśnie postać na przykład Servente i kolejnych, które się pojawią w oryginalnej wersji. Let's go! Let's go! Oj, trochę tam zepsułem, jedynie kliknąłem. No ale jednak ciężko czasami przestawić nagle dwa palce na dwa przyciski, kiedy gra się tylko jedną ręką. Ale damy radę, damy radę. Możecie jak standardowo w komentarzach napisać, która piosenka oczywiście podobała wam się najbardziej z tej modyfikacji. A przypnę wam serduszko w komentarzu pod tym. O, pop. Oh my god. Już dawno tego nie grałem, ale co jak co, muszę sprawić, że na alcie jest o wiele większe wyzwanie niż na hardzie, jak kiedyś grałem. Już za pierwszym razem pamiętam, że miałem problemy, jak jeszcze uczyłem się grać w FNF-a. O, jest i on! Jest i on. O, w końcu przyszedłeś. Przepraszam za kłopoty, Raf. But look to see me like this, że musiałeś i za to, że musiałeś też zobaczyć mnie w ten sposób. Jest okej. O moja robota zajmować się rzeczami tego typu. Jest i Raf. Jest i koleś, na którym nauczyłem się najbardziej klikać podwójne strzałki. Widzę, że kliknąłeś chyba naprawdę dużo przycisków, kiedy mnie nie było, ha? Well, really should just run away or join the church where you could. Więc mogłeś stąd uciekać albo dołączyć do kościoła, jak jeszcze mogłeś. Ale zdecydowałeś, że jednak tutaj jakby będziesz chciał przeszkodzić, so here we are, więc dlatego tutaj jesteśmy. Bu bu biba? Nazywam się Raf, tak jakby co. But is the last name you... Ale to raczej ostatnie imię, jakie usłyszysz przed tym. Jestem trochę zmęczony tego typu rzeczami. I have to do what I mean to do. Po prostu muszę zrobić to, co muszę zrobić. Coś takiego jak złamanie nogi, but, ale I might end up breaking your literal and I'm going to make this as painful as possible for you. Ale będę jakby, po prostu będzie tak śpiewał przeciwko nam, że po prostu będziemy się czuli, jakbyśmy się połamali do tego wszystkiego, coś w tym stylu. I twojej małej dziewczynki. A? Nie byłem w stanie tego dokładnie przetłumaczyć, więc po prostu gość, Raf chce nas rozwalić.
I to jest świetna muzyka, tak uwielbiam to. Zawodilla. Tak się nazywa ta piosenka właśnie od Rafa. Ej, dobra, na alcie to jest... O, nie, nie, nie. Tego nie było na hardzie. Tego nie było na hardzie. O, shit. Że muszę... O, panie. Ja nie jestem na coś takiego gotowy. Ja nie grałem dawno. Halo, Raf, chill. Chociaż z drugiej strony. Skup się. Też musiałem poprawić, żeby dobrze tego. O Jezu, naprawdę dawno nie grałem już 12 misów, masakra. A to nie jest wcale aż takie trudne, w sensie, no dobra, może jednak klikanie podwójnych strzałek po 3 naraz może być trudne. Lecimy. Aj. Jeden miss. O, panie, co? Musiałem trzymać dwie strzałki po bokach jak środkowe. Jak ja mam to jedną ręką zrobić? Aj. 20 misów, no nie. O, właśnie to. Masakra. Spokojnie, Raf. Tererere. O. Zapomniałem tutaj 3, 4 kliknąć. A! Cholera. Świetna piosenka, ale widać, że moje palce nie są w formie. Ale spokojnie. Najważniejsze to nie przegrać. O. Jakbym już przegrał, to już w ogóle była lipa. No i koniec. Zostałeś rozwalony, Raf. Ale jak pamiętam, to jeszcze mam jedną jakby modyfikację, gdzie mam jakby trochę trudniejszą jeszcze piosenkę Rafa. Ale to prawdopodobnie zagramy już kiedy indziej. Ale to chyba jeszcze nie jest koniec. Przepraszam, Sarf. Jest okej, naprawdę. Jestem zmęczona bawieniem się of this... I'm quite tired of this cat and mouse chase, you know? Jestem zmęczona tym jakby zabawą w kota i myszkę. So I want to let you a little secret of mine. Więc zdradzę wam mój mały sekret, tak pomiędzy nami. Żeby to... I weźmy, zróbmy tak, żeby to pozostało tylko między naszą czwórką, okej? Hmm? E? Co? May God forgive you. Lepiej proś Boga o to, żeby ci wybaczył. <laughs> Jest i transformacja Surf. Jak ona fajnie wygląda w tej remasterowanej wersji jako demon. O, ale ja nie. O, kierła. Oj, w ogóle tu mam strzałki dodane. Czajcie, że w podstawowej wersji jak grałem, to były tylko te takie krzyże zrobione. W sensie nie mieliśmy takiego tutaj względu na te strzałki, dosłownie były tylko krzyże i musiałem klikać w same krzyże. To może trochę ułatwić. Dobra, nic nie ułatwi. Dobra, lecimy. O, cholipka. Jezu, Surf, chill. Ja naprawdę dawno nie grałem. O, bo, o Jezu, ej, dobra, nigdy nie myślałem, że ten alt jest aż tak trudny. Holy shit. W sensie i tak już sam fakt, że ułatwiają nam strzałki. OMG. Aj. Masakra, 40 już misów, co jest? Let's go, Surf. Tu, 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 tu. O Boże, ale ta piosenka też jest świetna, ale w ogóle jak Sarvente tu wygląda. Lecimy. Tu, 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 tu. Let's go. Damy radę. 41 misów. No fajnie by było nie zrobić więcej, ale może być to lekko niemożliwe. 52, cholera. Ciężko mi jest jeszcze od tego przyzwyczaić palce do tej prędkości. 63, kurde no. Jezu, ja zaraz do 100 dojdę. Let's go, Sarvente. Ale nigdy nie może być łatwo, co nie? Tu, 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 tu. Gdyby było za łatwo, nie byłoby tak fajnie. O! Bo gdyby było za łatwo, to nie byłoby wyzwania, prawda? 83 misy, Jezu, naprawdę zaraz zrobię 100 misów w tym modzie. No, Jesus. Czuję się, jakbym pierwszy raz w ogóle grał tego teraz, tego moda, co nie? A! O ja, trzymanie lewej strzałki i klikanie tych innych to jest masakra, jak gra się na jednej ręce. Ale dam radę.
Dobra, udało się nie zrobić 100 misów. 97 misów na alcie. Ja pierdzielę. Pierwszy raz w ogóle grałem alta na Mid-Fight Masses. Więc kompletnie nie ogarniałem, co się dzieje. No dobra, no mamy skończoną podstawkę. Ale w międzyczasie później doszedł jeszcze Selever, a dokładniej Kasanowa, jak sami widzicie po trackach. Więc mamy jeszcze czwartego tutaj kolegę, którego za sekundę poznacie i z tego, co pamiętam, to miał być jako chyba żart aprilisowy. Żart prima aprilisowy, czy coś w tym stylu. Happy April Fools, bitches! Tam świętowania właśnie. I feel like I needed to say that before you start whining over the smallest shit. <laughs> No i ogólnie mamy naszego Silvera. Akurat jeżeli chodzi o jego postać, podoba mi się tak świetnie. Jeżeli widzieliście jakieś animacje z FNF-a na YouTubie, to animacje z Celeverem są tak zarąbiste. O Boże, ten gość jest po prostu prześwietny. Musiałem to powiedzieć przed startem, zanim będziecie tutaj robić tę całą rzecz. LOL, yes, I see you. LOL, tak, naprawdę cię widzę. But yeah, that's fine. Ale tak, okej, fine, expect me to talk a lot, but you know I don't care, it annoys you a lot. No, będę gadał tyle, ile będę chciał i nie obchodzi mnie to, czy was to męczy, czy nie. So let's have some fun, więc w takim razie zabawmy się. I też oczywiście na alcie, więc na alcie też w tego nie grałem. He? No i też oczywiście, w ogóle teraz zwróciłem dopiero uwagę, że jego wygląd też się zmienił na remasterowanej wersji. Myślałem, że jego nie przerysowali. VIC. Tampering my own parallel world. To jakby jest mój własny świat, że jakby to jest inna część mojego świata. Lol, look dude, I don't know how the fuck you got there. Zobacz gościu, nawet nie wiem, jak się tutaj dostałem. But the demon and the criminal you're searching for are probably making out right now. Ale wydaje mi się, że jakby ten kryminalista i demon wyszli, nie ma ich w tym momencie. The name Selever, by the way. Moje imię to Selever, jak coś. No need to introduce yourself, newbie. I looked through your flies to figure out your name. So in the meantime, I call you Roachy. Oh, come on, bro. I'm kind of pissed you enter my parallel world. I made it temporary so my sister can at least feel the warmth of parents. Że jakby oni są z jakby innego świata i że jego siostra at least feel the warmth of your parents, our parents, our parents. Że coś tam z ich rodzicami, że jakby nie znają swoich rodziców, czy to właśnie tutaj nasza para, czyli Sarvente i Raf są ich rodzicami, ale oni jakby nie mogą im się pokazać. Even if in this parallel universe I met, it's not the real them. Chociaż jestem w innym uniwersum, to nie jest to prawdziwe. So while my power can keep this place together. Więc moja moc jakby utrzymuje to miejsce, te światy razem, chyba tak. I end you along with this place. Oh shit, here we go again. A więc let's go!
Jest i Salever! Salever, a nie Salever. Let's go! Piu, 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 piu. Okej, to wydaje się dość powolne na razie. Czy ja by na pewno włączyłem alta? Na razie Salever wydaje się naprawdę łatwy, ale na pewno masz dużo przycisków. Let's go, Salever! Zaczynam się naprawdę zastanawiać, czy ja nie włączyłem jakiegoś łatwiejszego trybu trudności. Chociaż tak nawet klikania kilkunastu strzałek naraz nie jest proste. A jakoś daje radę, nie jest źle. No już 17 minut, Jezu. Ale widać, że tego też nie grałem kiedyś, bo pamiętam, że tam nie było aż tylu strzałek naraz. Ale muszę przyznać, że jego postać na tej remastered wersji też wygląda bardzo dobrze. Ogólnie postać Celebera, czy to w oryginalnej wersji, czy tutaj w remasterze, wygląda bardzo świetnie. O, jakie to jest super. Już dawno w tego nie grałem, ale ta piosenka jest naprawdę dobra. Chociaż wydaje mi się, że jest wolniejsza niż kiedyś, jak w nią grałem. Chyba że to tylko na alcie jest taka wolna. Jeżeli nie, to najwyżej zabijcie mnie w komentarzach, że zagrałem ją na alcie, a nie na przykład na hardzie, ale seriously wydaje mi się, że jest wolniejsza od tego, jak kiedyś ją przechodziłem. Być może po prostu na alcie jest taka wolna. Ale dziwne, bo niby alt jest po hardzie, więc powinna być trudniejsza, co nie? Na logikę. O nie, powiem wam, że nie jest tak łatwo klikać te podwójne naraz. Jeszcze chyba z tego, co widzę, to niektóre nawet strzałki czasami znikają, jak klikam te podwójne. To jest dopiero dziwne. Ale było tam, że w modyfikacji z Mid-Fight Masses były błędy z niektórymi strzałkami. Że albo się nie klikały, albo właśnie znikały. I czy to koniec? Chyba koniec, to była ostatnia piosenka z tej modyfikacji, ale jak dobrze pamiętam, to jeszcze jest dialog na koniec. Ahaha, you dumb fuck, did you really expect a rewarding ending? Ha, naprawdę liczyłeś na jakąś nagrodę na sam koniec? It's as if you forgot what I said the first time you entered my game, lol.
Chyba zapomniałeś o tym, co powiedziałem na samym początku. Jesteś w końcu w mojej grze, lol. Anyway, thanks for letting me waste your time. Nie, a i tak w ogóle to dzięki za to, że jakby zmarnowałeś swój czas tutaj. Have fun collapsing the universe. Quite sad to see you die like this, but I couldn't care less. Trochę jakby to smutne, że będziesz jakby tam to see you die like this, but I couldn't care less. Bye! Pa, Celeber. O, jest i siostra. Maybe next time I'll be allowed to meet real mama and papa. No. Someday. Jezu, to jest takie smutne, że ta modyfikacja została usunięta. Liczyłem na jakąś kontynuację, a tu jednak przez to, że tam ludzie zhejtowali, to twórcy modyfikacji się wycofali i zamknęli jakby całą tą, że nie można jej teraz pobrać. No co? To by było chyba na tyle z dzisiaj. Dziękuję wam ogólnie za oglądanie. Mam nadzieję, że oczywiście wam się podobał odcinek. No i co? Widzimy się już następnym razem w Friday Night Funkin' i kolejnej modyfikacji. Już mogę wam zaspoilerować, że prawdopodobnie kolejną modyfikacją, jaką przejdziemy, będzie w końcu długo oczekiwany Tricky Mode. Dzięki wam za oglądanie, z tej strony Korner i widzimy się w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin'. Na razie!